Dobra, testujemy teraz troszkę inny setup, bo sobie założyłem ten ekranik przedni na stick cam, on podobno troszkę ma lepszy dźwięk. Ostatnio była turbo sraka. Jesteśmy na innym spocie. Jesteśmy w sumie z tyłu uniwersytetu, bo tam jakiś zlot matek z dziećmi jest, nie wiem, o co chodzi, ale tutaj jakiś freestyle bezczelny sobie pouprawiamy. No tak, wypadałoby. Crossfire'a, nie? Znaczy nie LRS-a, tylko Crossfire'a. Dobra, mamy to. Zobaczymy, czy to będzie w tym kurniku też tak tłoczno. Siema, paczkomat. Elo. No co, no takie pole trochę, nie? Zwykłe. Ale echo jest. Co to było? Pierwszy pak w ogóle tutaj. Ciekawe, czy po tej kostce by się dobrze ślizgał. Airmode'a sobie wyłączymy. Beka. <laughs> Całkiem idzie. Tu mnie zawsze kusił ten budynek. Żeby sobie jakiegoś wallride'a pyknąć. Jeszcze takie golden hour mamy. Już w ogóle. Ale sobie blisko przeleciałem. To jakieś drzewko ciekawe. No siema, drzewko. Szukam tutaj jakichś gapów. Tam też nie chcę latać, bo tam się dzieje życie w społeczeństwie. A wiadomo, że my droniarze FPV jesteśmy skazą na tym krystalicznym społeczeństwie. Ludzie nas nie lubią. Możemy pionę ze skaterami zbić. Tego dzisiaj taki chillaucik. I tak zaraz będzie ciemno, więc... Ale taki proxy wallride jakby siadł. Why not? Ciekawe, czy nikt tam nie siedzi. Chyba nikt tam nie siedzi. Nice. Jakiś krzaczor.
Co tam paczkomat? Sperczować paczkomacik? Kamery są. Dobra, już jakaś zadymka. Taki. No ale z drugiej strony latam sobie po pustym parkingu, więc co to może komu przeszkadzać? Coś musi być pojebane. Ale hydrant. 80? 80. <laughs> Tu Maty flipa zrobimy następny. Nice. Spoko.